Konkurs na danie wigilijne w nowoczesnej aranżacji przygotowali nauczyciele gastronomicznych przedmiotów zawodowych oraz uczniowie. Konkurs ma na celu rozbudzić w uczniach zainteresowanie sztuką kulinarną.
Nasi uczniowie też bardzo chcą się pochwalić tym, co potrafią zrobić, bo jak zaraz podejdziecie z kamerą do stołu, zobaczycie, że te dania naprawdę są bardzo fajne, bardzo ładne, fajnie przygotowane, smaczne. To też jest tak, że chcemy pokazać, że nasi uczniowie to prawdziwi pasjonaci. Ci, którzy wybierają zawód kucharza, robią to naprawdę z sercem i bardzo lubią to robić. Dzisiaj od godziny ósmej rano nasi uczniowie stali na pracowni gastronomicznej, gdzie sami własnymi rękoma szykowali to wszystko. Mamy potrawy ze wschodniej Polski. Jest kutia na nowo z ryżem zamiast pszenicy. Zupełnie coś innego. Oni też uczą się łączyć smaki na nowo. Sami kombinują, żeby to wszystkim nam smakowało.
Chcemy też, organizując takie konkursy, wyłowić nowe talenty, tak, kulinarne.
I trzeba przyznać, że pomimo, że uczniowie nie mieli prostego zadania, ponieważ zaczarować i unowocześnić tradycyjne dania było wyzwaniem, świetnie dali sobie radę.
Przygotowaliśmy sałatkę jarzynową podanych w tartaletkach z ciasta francuskiego i ozdobioną natką pietruszki, koperkiem i granatem.
A skąd w ogóle pomysł na takie danie?
No, no właśnie chyba tak.
Z internetu raczej, z takich właśnie stron kulinarnych z przepisami. Zdjęcia szukaliśmy i się zainspirowaliśmy czymś takim właśnie.
Przygotowałam wegetariańskie udo e, kurczaka. E, we środku jest e, poszatkowana czerwona kapusta, ta pieczarki w marynadzie z sosu sojowego, e, klenowego syropu, ta czosnku i mielonej wędzonej papryki. Dalej to wszystko obsmażyłam, ta zawinęłam w ryżowy liść. I ta zrobiłam warzywa grillowane.
Skąd w ogóle pomysł na to danie?
Wegańskie, ponieważ na Wigilię nie wolno jeść mięso, nie czerwone, nie białe. Ta myślałam, że będzie dobrze przygotować warzywa, a nie jakąś rybę, ponieważ lubię bardzo takie warzywa gotować i tak dalej.
Skąd w ogóle wzięłaś ten przepis? Sama wymyśliłaś, czy, czy inspirowałaś jakimś przepisem?
Mój brat też z tym pomógł. On jest z trzeciej klasy, też kucharz. W tym roku jedzie nawet w, na konkurs ogólnopolski kucharzów i taki dał mi pomysł na to, że jest takie oryginalne i bardzo takie ładne.
Dania oceniało jury, a w jego składzie oprócz nauczycieli znalazł się szef kuchni, który pod lupę brał kilka aspektów.
Ja dużo zwracam uwagi na wygląd, bo jednak jestem wzrokowcem, ale ten smak jest też bardzo ważny, tak? Bo jemy oczami, tak, jakby to mówić, ale ten smak jest tak wiodący, tak? Tutaj jak widzimy, jest dużo tych dań na bardzo różnych poziomach, tak?
Ale uważam, że ci uczniowie zrobili naprawdę bardzo fajną pracę. I jest, mamy tutaj ciężki orzech do, do zgryzienia, bo naprawdę fajnie, fajnie, bardzo smacznie pogotowali.
Konkurs wygrała Ola Sudyk za barszcz czerwony z pasztecikami.